Cześć, chciałam Wam opowiedzieć dzisiaj o trzech cechach olejków eterycznych, które sprawiły, że używam je i wspieram całą moją rodzinę. Pierwszym z powodów jest to, że są to w 100% naturalne substancje. Tak, mamy w tej zamkniętej buteleczce wyłącznie to, co dała natura, wyciśniętą esencję i nic więcej, tak? Rośliny wytwarzają olejki eteryczne po to, żeby chronić się przed zewnętrznymi czynnikami środowiska i my korzystamy właśnie z tych właściwości, stosując je dla naszego organizmu, tak? Czyli naturalne, nic więcej, żadnych wypełniaczy, barwników, koncentratów i tak dalej, tylko natura. To jest pierwszy powód. Drugi to jest to, że są to produkty najwyższej jakości, a przez tą jakość są niezwykle skuteczne i bezpieczne dla całej rodziny. Tak? Mogą one być używane zarówno dla dzieci, osób starszych, kobiet w ciąży, karmiących i są takim wsparciem dla wszystkich, tak? Dla całej naszej rodziny. I także możemy używać je w przypadku naszych czworonożnych przyjaciół. doTERRA bardzo restrykcyjnie pilnuje jakości, dbając o rośliny i cały proces wytwarzania. Każdy olejek jest poddawany szczegółowym badaniom laboratoryjnym. Mamy tutaj do czynienia z certyfikatem CTPG, o którym możecie sobie przeczytać więcej w moich materiałach, ale też na stronie doTERRA. Każdy z nas może sobie sprawdzić olejek, który otrzymuje. Mamy tutaj taki numer seryjny i wchodząc na stronę Source to You, możemy sprawdzić, jaki ten olejek przeszedł drogę, zanim do nas trafił. Mieć taką pewność, z czego skorzystamy. Olejki eteryczne są substancjami lotnymi i rozpuszczają się w tłuszczach. To ma bardzo duże znaczenie do tego, dlaczego są skuteczne i dlaczego działają tak mocno siłą swojej jakości. Opowiem Wam to na takim przykładzie. Tutaj będziemy mieli bakterię, która na zewnątrz składa się z otoczki tłuszczowej i przez to właśnie, że olejki eteryczne składają się z takich mikrocząsteczek, a jednocześnie rozpuszczają się w tłuszczach, to kiedy my używamy olejku i on wnika do naszego ciała, to on rozpuszcza się tutaj z tą powłoką tłuszczową i wnika bezpośrednio do środka komórki i może nam pomóc walczyć z jakąś dolegliwością, z rozwijającym się przeziębieniem, nie tylko na zewnątrz, ale od środka. Podobny mechanizm będzie tutaj występował w przypadku infekcji wirusowych, na które zwykła często medycyna rozkłada ręce i każe nam przeczekać, ponieważ wirusy łączą się także z naszymi komórkami. Kiedy my zastosujemy olejki eteryczne, możemy bezpośrednio zatrzymać rozmnażanie się patogenów i działać bardzo skutecznie i szybko. To tak naprawdę jest ta jakość, skuteczność tu i teraz. To jest drugi powód. Trzecim powodem, dla których używam na co dzień olejków eterycznych, jest to, że dają one wiele oszczędności w naszym domu. I to są oszczędności na wielu poziomach. Pierwszym z nich to jest oszczędność czasu i niepotrzebnych emocji. Każdy z nas wie, ile jakichś dolegliwości, ale głównie, nie wiem, choroby dzieci kosztują nas emocjonalnie. Tak, ile czasu potrzebujemy, żeby zarejestrować się do lekarza, żeby potem pójść ten cały proces chorobowy przejść. Olejki eteryczne przez to, że jeżeli coś zaczyna się dziać, mamy je pod ręką, możemy zastosować tu i teraz, powodują, że często jakaś dolegliwość nie ma prawa się rozwinąć. Kiedy wyobraźmy sobie, mamy, nie wiem, zapalenie ucha, dziecko nam wieczorem mówi, że coś je boli. My nie musimy czekać całej nocy, rano próbować umówić się do lekarza, a jeśli jeszcze się nie umówimy, to musi skorzystać z prywatnego lekarza, za którego musimy zapłacić dość słono. My przygotujemy sobie preparat, smarujemy uszko malucha i często już rano nie mamy żadnych objawów. I często to jest ten taki sposób, w którym my działamy tu i teraz. Coś się wydarza, my nie musimy szukać apteki, zastanawiać się lekarza, tylko możemy wykorzystać to, co mamy w torebce, w podręcznej naszej naturalnej apteczce. To jest ten pierwszy aspekt, ale ja powiem Wam jeszcze dodatkowo, że olejki eteryczne pozwalają też oszczędzać dość mocno finansowo. I tutaj czasami się dziwicie, ponieważ te olejki eteryczne nie kosztują tak jak apteczne 10 zł, ponieważ są bardzo mocno skoncentrowane, tak jak mówiłam Wam. W jednej takiej buteleczce 250 kropli mamy 8 kg lawendy, tak? 8 kg kwiatów lawendy nie jest w stanie kosztować 10 ani 20 zł. Podobnie z olejkiem z cytryny, który, nie wiem, w aptece potrafi kosztować 5 zł, a nasz olejek kosztuje około 60 zł za te 250 kropli, ale mamy tutaj do czynienia z esencją 45 cytryn. Najfajniej taką moc poczuć jest na olejku z mięty pieprzowej, gdzie jeżeli sobie nakropilimy na rękę, tak, rozetrzemy i powąchamy, to nie będziemy mieli żadnej wątpliwości, Odnośnie tego, że mamy do czynienia z czymś mega skoncentrowanym. W tej jednej kropli, którą mam teraz na dłoni, mamy 28 filiżanek naparu miętowego. Taka siła, taka moc, tak? Więc olejki przez to, że ta jedna kropla pozwoli nam często zażegnać jakieś większe rozwijającą się dolegliwość, powodują, że to jest tanie rozwiązanie, tak? Jeżeli my mamy o tym wspomnianym wcześniej zapaleniu ucha, jeżeli przez cały okres tak naprawdę rekonwalescencji, dojścia dziecka do zdrowia wykorzystamy 5 kropli, gdzie średnio jedna kropla, nie wiem, kosztuje 50 groszy, to około 2,53 zł, już licząc olejek do rozcieńczenia, będzie nas kosztowała cała terapia. Podobnie jest w przypadku wielu rzeczy, kiedy nie musimy kupować maści, rzeczy, które się nam przeterminują, otwierać kolejnych rzeczy. Mamy w domu 5-10 olejków, które pozwalają nam sprostać rozwiązaniom na większość rzeczy, które się u nas pojawią, tak? Od poparzenia słonecznego, to z wczorajszego <laughs> doświadczenia naszej dzisiejszej pogody, poprzez dolegliwości bólowe, bóle głowy, mięśni, przeziębienia, ale tak naprawdę budowanie też na co dzień naszej odporności poprzez zastępowanie wszystkiego, co jest chemiczne, tym, czym jest naturą. Więc mamy te trzy cechy, które sprawiają, że olejki eteryczne są naprawdę wyjątkowymi produktami, które trzeba spróbować, bo to jest danie szansy swojej rodzinie tego, żeby móc w pełni zdrowia cieszyć się życiem.